No, ale zanim do tego dochodzi, to jeszcze jest aranżacja sali, tak? Jeżeli ćwiczymy umiejętności, to właśnie tutaj widzą Państwo, że trener jeden jest z jednej strony, tak, za aktorami tak zwanymi, czy to są aktorzy, to są uczestnicy, którzy będą ćwiczyć daną umiejętność. Oni siedzą na środku, grupa siedzi po bokach i trener drugi naprzeciwko. Tak mniej więcej to wygląda. Dlaczego? Dlatego, żeby dzieciaki teraz mają wsparcie od trenera numer 1, 2 mogą już widzieć potwierdzenie trenera numer 2, no i uczestnicy obserwują to, jak oni ćwiczą. I potem oceniają, ponieważ muszą dać informacje zwrotne. <clears throat> No i właśnie, zanim oni zaczną to ćwiczyć, to my musimy to z drugim trenerem przemodelować, dlatego bardzo ważne jest, żeby było dwóch trenerów jednak podczas treningu. Fakt, ja pracuję czasami, że pracuję, zresztą nawet nie czasami, dosyć często pracuję sama, ale jest to wtedy trudniej przemodelować taką sytuację, więc jakby klasycznie najlepiej dwóch trenerów i mało uczestników. Tak jak powiedziałam, dla dwóch powodów. Zapobiegamy trudnym sytuacjom, bo jest nas dwóch, no i możemy modelować, tak? No właśnie, co tutaj mamy? Ten jakby jeden trener, który jest pierwszym aktorem, daje drugiemu trenerowi przy grupie, żeby grupa wiedziała też, jak to robić, instrukcję, co ma powiedzieć w tej sytuacji. I mówi, że jak ja jestem pierwszym aktorem, jak trener, który mi pomaga, jest drugim, wy tak będziecie tak samo robić, także tutaj wprowadzamy, że to jest, my robimy pierwsi, a potem będziecie ćwiczyć. No i oczywiście jak my już nawet odtwarzamy, to prosimy dzieci, właśnie ucząc je, żeby zwracały uwagę na to, czy my wszystkie kroki wykonaliśmy prawidłowo, które mamy wypisane w tej umiejętności. No i dzieciaki starają się śledzić to, o co mówimy. Zresztą zaraz to pokażę mniej więcej, jak to wygląda. No i sprawdzają też, czy wszystkie informacje zostały dobrze powiedziane. No i tu jest ta scenka, <clears throat> taka też na poziomie dzieci, więc to jest wymyślona zupełnie scenka, nie jest jakaś z życia. No i wprowadzenie takie, tak, aktor numer 1 mówi, wprowadza całą grupę, o co chodzi. Byłam chora i opuściłam cały tydzień lekcji w szkole. Moja koleżanka Kamila odwiedziła mnie i przyniosła mi zaległe lekcje. No i robimy taki znaczek akcja. I aktor numer 2 się wypowiada. Cześć, przyniosłam Ci moje zeszyty z polskiego matematyki, abyś nie miała zaległości w szkole. Aktor numer 1, cześć. I teraz robimy stop klatkę.
Dlaczego stopklatka? Ponieważ <laughs> wpuszczamy tutaj tą mowę wewnętrzną tak zwaną, tak? Czyli mówimy sobie do grupy głośno to, co byśmy sobie powiedzieli w głowie, tak? I teraz aktor mówi. Zastanawiam się, czy Kamilia zrobiła coś, za co chcę jej podziękować. Zdecydowanie tak. Zastanawiam się, czy czas i miejsce są dobre, aby podziękować. Jesteśmy same u mnie w domu, tak, mam przestrzeń, aby podziękować. Akcja. Dziękuję Ci przede wszystkim za to, że o mnie pomyślałaś i przyniosłaś mi lekcję. Dzięki Tobie nie będę miała zaległości. W podobnej sytuacji możesz liczyć na moją pomoc. Aktor numer 2, nie ma sprawy, uznałam, że jest Ci to potrzebne. I tak wygląda jedna z przykładowych takich scenek, które trenerzy modelują.